I słuchajcie, teraz mi uwierzycie albo i nie, bo udało się, słuchajcie, albo inaczej zaczniemy, inny wstęp, inną drogą, jak to mówią Niemcy. Inną drogą sobie zaczniemy, także chciałem dodać jeszcze tak o urokach życia tutaj, bo i są i uroki, wady, zalety, ale jak dla mnie to ten dzień się zaczął fajnie, czyli się wyspałem, miałem dobry humor, dobrze tu się śpi, bo jest chyba trochę chodzi o ciśnienie, bo nie wiem, może o te wiatry, które tu są, a które na kontynentalnej Europie są inne. Ja sobie poprawię ten kapelusz, bo jak wiecie, nie trzeba być znawcą, że Wielka Brytania to są po prostu wyspy na kontynencie. Natomiast nie o tym. Dzisiaj nie o tym. Dzisiaj wam przygotowałem specjalną niespodziankę. Niespodzianka jest bardzo, bardzo specjalna. Czy nie dla tych, którzy tu już byli, albo dla tych, którzy tu mieszkają. Niespodzianka moja polega na tym, nie wiem, czy mi uwierzycie, może powiecie, że jestem jakiś mocno walnięty, ale słuchajcie, za 5 funtów, za 5 funtów tutaj u takiego miłego dziadka udało się kupić krzesło. Całkiem porządne, ja wam je pokażę, obiecuję. Tylko, bo ja teraz muszę bardzo uważać teraz na ludzi, żeby nikogo nie zahaczyć, ani nie uszkodzić tego krzesła wspaniałego, które sobie zafundowałem. Znaczy zafundowałem. To jest taki mój prezent, mebel. No słuchajcie, za 5 funtów krzesło ja jestem bardzo zadowolony. Zdziwiło mi to. Myślę, że on mi za takie krzesło mi powie co najmniej 20 czy 15, nawet i 25. No dobra. No jak widzicie, nie znam tu wszystkich obyczajów, wszystkich zwyczajów. Wartość tego funta naprawdę jest o wiele wyższa niż nasze pieniądze.
Bo tak jak powiedziałem wcześniej, no Wielka Brytania do tanich nie należy. Natomiast musimy się zatrzymać, bo idzie ktoś z psem. Ma to wszystko swoje zalety, że ten pieniądz jest silny. Te krzesło, zaraz jak przyjdziemy sobie na mościk, to sobie ustaniemy. No taki dar od losu, dar od szczęścia może to krzesło, bo go po prostu potrzebowałem jakiegoś mebla do siedzenia. Idziemy przez most, tylko aby nikt nie szedł, bo będziemy musieli się zatrzymać. Także takie małe łaski, które do ciebie przychodzą albo do ciebie wracają, to jest fajne. I mi wydaje się, że dobro wróciło, chociaż częściowo i mam te krzesło. <laughs> Mam, wygląda solidnie, ja się kogoś zapytam z was, ile takie krzesło warte jest w Polsce, kto się zna. Oczywiście nie znam się na drzewach. Nie wiem, jaki to jest gatunek. Natomiast myślę, że to był dobry deal. Czekajcie, ja się zatrzymam. A czemu ja mam w sumie wam tego krzesła nie pokazać? No nie jest to nowe krzesło, no nie jest to fotel gambingowy, no ale jest, jakoś to wygląda. Ewentualnie gdyby ktoś chciał, tam dokąd zmierzam, muszę zmienić, bo trochę mi na ręce niewygodnie. Przejdźmy, bo jedzie ktoś na hulajnodze.
Sit down, mate. Take a seat.
Nie wiem, co powiedział do mnie, czy on rozmawiał przez telefon, ale poprawmy się, żeby jakoś dojść. I słuchajcie, no taki urok bym powiedział tego miejsca, że niektóre rzeczy są bardzo drogie, a niektóre bardzo tanie. Tańsze niż w Polsce. No słuchajcie, ja uważam, że takiego krzesła byś w Polsce no nie kupił chyba za 2,5 dychy. Może gdzieś w rupieciach. No stówkę to byś musiał chyba dać za takie krzesło. Co ja niosę, nawet stare. Ale dla mnie jest fair, okej. Dla mnie jest warte więcej niż 5 funtów. Dałem zarobić temu człowiekowi? Dałem.
Żeby krzesło było takie fajne, stylowe, tańsze od paczki papierosów i to 3 razy, to jest naprawdę ekstra. Czyli widzicie, tu jest taka polityka chyba, żeby ani nie pić, ani nie palić. Jak ja to przetransportuję, się zastanawiam, ale jakoś dam radę, może tak. Żeby kurczę się nic nie stało, żeby nam się po drodze te krzesło nie połamało. Także ten odcinek nazwę brytyjskie krzesło albo brytyjski deal. Także uważam, że facet jest po prostu ok, bardzo. Ja mu powiedziałem, że jesteś bardzo, bardzo fair i bardzo, bardzo w porządku sprzedawca. Że ty masz takie rzeczy i takie ceny. Idziemy, nie mamy wcale tak blisko. Co by tu jeszcze opowiedzieć o tym brytyjskim krześle? O, słuchajcie, 5 funtów. Naprawdę 5 funtów to już wstyd. Wstyd i hańba by było się jakoś targować. To już by było po prostu nie na miejscu, nie? Nie na miejscu i wstyd by mi było po prostu, żeby się z tym człowiekiem powiedzieć, że zadam mu mniej za to krzesło. Skoro cię stać na inne rzeczy, a potrzebujesz krzesła i jest okazja i jest krzesło w dobrej cenie, to czemu nie zrobić deala z Brytyjczykiem i go nie kupić, skoro to jest w porządku deal? I ja na tym kończę, bo muszę jakoś to krzesło przetransportować.